My mamy swoją jakby parafialną paczkę. I po prostu bogaci przekazują coś, selekcjonujemy, to jeszcze coś dokupujemy i przekazujemy biednym. Ile? Bo prawdziwa bieda to ona się nie pokazuje. Prawdziwa bieda siedzi w kącie, ona czeka. Tylko przebojowi ludzie udają biednych i chodzą i, i, i zbierają i, i gdzie tylko da się, tam próbują zdobyć to i tamto. Nie? Prawdziwa bieda spokojna. Umiejmy się dzielić, umiejmy drugim dać. Umiejmy zauważyć smutek na twarzy ludzkiej, a więc dać im kawałek serca. Ktoś powiedział, w pamiętniku napisał, gdy nie będziemy mieć serca, to drudzy będą obok nas umierać z chłodu właśnie. Oby twoja miłość nie była odrobiną popiołu, odrobiną żaru przykrytego popiołem. Nie. Niech twoja miłość miłosierna, twoja caritas wobec drugich będzie płonąć, będzie jak ten płomień, który ciebie ogarnia. A pamiętaj, że błogosławieni miłosierni, bo oni miłosierdzia dostąpią. Te relikwie Jana Pawła drugiego, które wasz ksiądz proboszcz zapobiegliwie sprowadził, gratuluję mu, są dla was darem, ale i zadaniem. Jakim zadaniem? Zadanie, żeby całe dziedzictwo myśli Jana Pawła drugiego, jego naukę, zwłaszcza naukę o Bożym Miłosierdziu, realizować i wprowadzać w życie. To jest dla was zadanie. To jest dla was zadanie. Szerzyć miłosierdzie. Niech miłosierdzie Boga przelewa się przez twój umysł i serce na człowieka, który jest w potrzebie, którego spotkasz na twojej drodze. Niech w słowach Jezu ufam Tobie, zapisanym przy obrazie Jezusa Miłosiernego, każdy potrzebujący znajdzie dla siebie nadzieję i ratunek. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga,